Witam Państwa w, w przetargu nieograniczonym na otwarciu ofert. Przedmiotem przetargu jest robota budowlana, wykonanie systemu alarmowego przeciwpożarowego S A P w budynku delegatury Śląskiego Oddziału Wojewódzkiego N F Z w Rybniku. Podajemy, iż kwota, którą zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie zamówienia, wynosi sto dwadzieścia dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt dziewięć złotych i siedem groszy brutto. Otwarcia ofert dokona komisja przetargowa działająca na podstawie zarządzenia wewnętrznego dyrektora Śląskiego Oddziału w składzie Mariusz Partyka, ja jako przewodniczący komisji, pan Marcin Rzeszotarski jako zastępca przewodniczącego komisji, pan Adam Szymura jako członek komisji, pan Rafał Matyja, członek komisji w tej chwili nieobecny, pani Agnieszka Broniewicz jako członek komisji i sekretarz komisji. Dokonamy teraz otwarcia ofert. Oferta numer jeden. Oferta numer jeden została złożona przez L Protect Szymański, spółka jawna, ulica Tysiąclecia siedemdziesiąt osiem, czterdzieści osiemset siedemdziesiąt jeden Katowice. W nawiązaniu do ogłoszenia o przetargu nieograniczonym, mającym za przedmiot robotę budowlaną, wykonanie systemu alarmowego przeciwpożarowego S A P w budynku delegatury Śląskiego O W N F Z w Rybniku, oferujemy wykonanie całego zamówienia za cenę ryczałtową siedemdziesiąt cztery tysiące dziesięć złotych i sześćdziesiąt groszy.
Zobowiązujemy się wykonać zamówienie w ciągu sześćdziesięciu dni od dnia przekazania frontu robót z zastrzeżeniem postanowień wzoru umowy. Zobowiązujemy się udzielić na przedmiot zamówienia sześćdziesięciomiesięcznej gwarancji i rękojmi za wady. Akceptujemy warunki płatności określone we wzorze umowy. Oferta numer dwa. K B Systemy Alarmowe Spółka z o o, ulica Waryńskiego sześćdziesiąt trzy, czterdzieści trzy sto dziewięćdziesiąt Mikołów. W nawiązaniu do ogłoszenia o przetargu nieograniczonym mającym za przedmiot robotę budowlaną, wykonanie systemu alarmowego przeciwpożarowego S A P w budynku delegatury O W N F Z w Rybniku oferujemy wykonanie całego zamówienia za cenę ryczałtową dziewięćdziesiąt cztery tysiące siedemset dwa złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze brutto. Zobowiązujemy się wykonać zamówienie do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku z zastrzeżeniem pozostałych postanowień umowy. Oświadczamy, iż zobowiązujemy się udzielić gwarancji i rękojmi, mm, sześćdziesięciomiesięcznej gwarancji i rękojmi za wady. Yy, akceptujemy warunki płatności określone we wzorze umowy. Oferta numer trzy. Biuro Usług Specjalistycznych Atom Serwis Spółka z o o, ulica Józefowska sześć, czterdzieści sto czterdzieści cztery Katowice. W nawiązaniu do ogłoszenia o przetargu nieograniczonym mającym za przedmiot robotę budowlaną, wykonanie systemu alarmowego przeciwpożarowego S A P w budynku delegatury Śląskiego O W N F Z w Rybniku oferujemy wykonanie całego zamówienia za cenę ryczałtową dziewięćdziesiąt siedem tysięcy sześćset czterdzieści cztery złote i siedemdziesiąt siedem groszy.
Zobowiązujemy się wykonać zamówienie do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku z zastrzeżeniem pozostałych postanowień wzoru umowy. Zobowiązujemy się udzielić na przedmiot zamówienia sześćdziesięciomiesięcznej gwarancji i rękojmi zawady. Oświadczamy, że akceptujemy warunki płatności określone we wzorze umowy. I oferta numer cztery. Interaut Sławomir Kowalczyk, ulica Słowackiego cztery, czterdzieści jeden czterysta Mysłowice. W nawiązaniu do ogłoszenia o przetargu nieograniczonym mającym za przedmiot robotę budowlaną, wykonanie systemu alarmowego przeciwpożarowego S A P w budynku delegatury Śląskiego O W N F Z w Rybniku, oferujemy wykonanie całego zamówienia za cenę ryczałtową sto jedenaście tysięcy trzysta piętnaście złotych brutto. Zobowiązujemy się wykonać zamówienie do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku z zastrzeżeniem pozostałych postanowień wzoru umowy. Zobowiązujemy się udzielić na przedmiot zamówienia sześćdziesięciomiesięcznej gwarancji i rękojmi zawady. Akceptujemy warunki płatności określone we wzorze umowy. To wszystkie oferty. Dziękuję bardzo.
Do widzenia.